Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj kolejny odcinek z testowania dostawców. Tym razem paczka <laughs> otwarta, dlatego że myśleliśmy, że to jest zwrot. Dodatkowo mamy karton e, z Chińczyka, z Wólki Kosowskiej najprawdopodobniej, albo z jakichś chińskich produktów. Nie wiem. Jak się zaczęła historia? Historia zaczęła się tak, że zamówiliśmy paletę, a w zasadzie boksa, przepraszam, boksa zwrotów konsumenckich dwunastego lutego. I był to boks, e, zwroty konsumenckie, palety Mystery Box, zwroty Amazon, mix, paczka niespodzianka, siedemset złotych. Tyle kosztowała ta paczka, moi drodzy. E, na stronie producenta, he, sprzedawcy w sumie to jest producent, na stronie sprzedawcy widnieje informacja, że wysyłka w dwadzieścia cztery godziny. Mamy dzisiaj, chciałbym Wam powiedzieć, osiemnastego lutego, także troszkę się przyciągnęła ta wysyłka w dwadzieścia cztery godziny. E, I wysłałem dzisiaj maila z rana, bo już byłem trochę zaniepokojony, czy to w ogóle do nas dotrze. E, to dostałem informację, że dzisiaj wyjedzie. Okazało się, że wyjechało już wcześniej, więc jest u nas. Tylko nie wiem, ktoś pomylił zamówienia, a może nie. Nie mam pojęcia, bo dostałem informację, że dzisiaj wyjedzie, jak pan sprawdził status mojej paczki, a tą paczkę mamy. Mało tego. Otworzyliśmy to, bo myśleliśmy, że to jest po prostu zwrot, bo w takich kartonach czasami e, udaje nam się wysłać <laughs> jakiś produkt, e, dlatego że mamy po prostu takie kartony, dostęp do nich i myśleliśmy, że to coś po prostu wróciło. Pamiętajcie, ten boks kosztował siedem stówek. Kartonik. Jak żeby inaczej. China, China, China. Wezmę sobie, jakże to bardzo męski, czerwony nożyk.
Szybki.
Szybki. Jestem w stanie, gra zręcznościowa Krokodyl Dentysta. Yy, słuchajcie, gra Krokodyl Dentysta, no o czym mówić, no o czym można mówić, no. Zobaczcie, to są zwroty podobno, no ale wiadomo, że to zjada. Krokodyl Dentysta. Ile to może kosztować? No sprawdźmy. Sam jestem bardzo ciekawy. Słuchajcie, dziewięć dziewięćdziesiąt na Allegro. dziewięć dziewięćdziesiąt na Allegro i w Empiku. Popatrzcie. Oczywiście jest temu za osiemnaście. Jakby, dobra, liczmy dyszkę. Liczmy dyszkę. Oczywiście wszystkie, sprostuję od, od razu, wszystkie wyliczenia, które są tutaj, są wyliczeniami na szybko. E, aczkolwiek myślę, że tutaj akurat będą bardzo wiarygodne i miarodajne. E, chociaż zobaczymy, no może być różnie. Co tu mamy? Proszę bardzo, zestaw do ciała, e, Body Care Collection. Słuchajcie, to sobie zrobimy zdjęciami Google'a, bo sam jestem ciekawy, jak to wygląda i co to w ogóle jest, bo szczerze powiedziawszy, to nie widziałem takiego zestawu, nie ma żadnej firmy, nie ma to niczego. Ulala, zestaw upominkowy. I mało tego, można to kupić na Allegro, moi drodzy. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Nie sprawdzam innych kwot, ale trzydzieści pięć jest bardzo dużo produktów. Zobaczcie, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć po to, żeby był smart. dwadzieścia dziewięć nowy, ktoś to kupił. Ja obstawiam, no nie wiem, powiem tak, dałbym za to czterdzieści, więc tyle wpiszę, aczkolwiek ceny sami widzieliście, że są trochę niższe. Mamy pięćdziesiąt złotych. Przypominam, że box kosztował siedem stów. Wyciągnijmy coś większego. Koco bluza. Blanket Sweatshirt, shirt, tak? To jest koco bluza? Chyba tak. E, z pieskami Shiba. To jest produkt chyba jeden z droższych, jaki wyciągnęliśmy, dlatego że ta koco bluza kosztuje w granicach stu dwudziestu złotych. To już sobie sprawdziłem, z tego względu, że była na samej górze <laughs> i strasznie mnie zaciekawił jej kolor, więc tą kocobluzę już zobaczyłem. sto dwadzieścia złotych, mamy sto siedemdziesiąt. Przypominam, że zapłaciliśmy siedemset. <laughs> Najgorsze jest to, że to już jest prawie koniec, ale no polećmy dalej. Słuchajcie, mm, co to jest? Zabawka z Wólki Kosowskiej, z Chińczyka, po prostu z Chińczyka, najzwyklejszego Chińczyka, moi drodzy. Ehm, działa przynajmniej. Light and Sound. Sprawdźmy, ile to kosztuje, bo nie mam żadnego pojęcia. Ryczy to na mnie. Jest, moi drodzy, rewelacyjna ciężarówka autko. Tak jest na Allegro napisane. siedemdziesiąt jeden złotych, zobaczcie. M J e-commerce, pięćdziesiąt pięć też jest.
Polski wysłane?
Zobacz, interaktywny szkielet dinozaura. siedemdziesiąt złotych. Dobrze, liczmy. No siedem dych jest, no nikt tego nie kupił, co prawda, za siedem dych. Yy, I myślę, że pewnie ja też bym tego nie kupił za siedem dych, chociaż nie wiem, co to robi, czy tylko jeździ się świeci. Nie mam innego odpowiednika, więc siedemdziesiąt złotych. Moi drodzy, mamy na chwilę obecną dwieście czterdzieści, przypominam, siedemset zapłaciliśmy za tego box. Pastel Sweets. Przypominam jeszcze raz, że to są zwroty konsumenckie. Jest E A N, moi drodzy, ale sprawdzimy sobie po, po wyszukiwarce ze zdjęcia, dlatego że ona jest szybsza dosyć. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No, generalnie, co mogę powiedzieć? Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda na to, że jest nowe, co jest dosyć dobrym plusem generalnie. Tak, dwadzieścia pięć złotych jedna osoba kupiła, no to liczymy dwadzieścia pięć plus dwadzieścia pięć, dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. Przypominam, że to był boks stricte zarobkowy, bo tak też na stronie to było opisane, ale zobaczymy, co tam jeszcze jest ciekawego. Przede wszystkim słuchaweczki Roseland. Nówki sztuki, nieotwarte, moi drodzy, jest sztos. Oczywiście, żeby było lepiej, to są na Jacka, nie? Także obstawiam, że kosztują maksymalnie trzydzieści złotych. Myślę, że więcej w ogóle bym tutaj nie, e, nie dał. Kompletnie więcej bym za to nie dał. No ale nawet widzę, nawet, nawet, nawet mój aparat ma wylane na to. Dobra. dwadzieścia. dwadzieścia. O, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, moi drodzy. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie słuchaweczki. dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć też są. Szczerze, z ręką na sercu, dwadzieścia pięć to jest maks. To jest maks, co możemy tutaj zyskać. Dalej, Travel Adapter, czyli ładowara do telefonu. Oczywiście, no słuchajcie, z tyłu też Shenzhen, czyli China, China. Nawet to jest na wzór samsungowskiej ładowarki, ale ona nawet nie jest ani smart, ani szybka, ani nic. Chociaż jest niby fast charging napisane, ale ona nie waży nic praktycznie, nie? Ta ładowareczka jest tak, tak po prostu mało ważąca, że wręcz bym powiedział, że no nie bardzo, nie?
Zaważy na twojej sprzedaży.
Zaważy na mojej sprzedaży na pewno, tak. Zobaczymy, ile uda nam się odzyskać w ogóle z tego. czterdzieści osiem, czterdzieści pięć z Samsunga. No, to nie jest Samsung. Dwie dychy. Dwie dychy, moi drodzy, to jest maks. Nie, przesadziłem, czterdzieści złotych. Taka optymalna cena. Cztery dyszki. Kabel kosztuje no taki chiński dwadzieścia, więc myślę, że to czterdzieści może kosztować bez problemu. Co ja tu jeszcze widzę, moi drodzy? Są same piękne rzeczy. To jest jedna z ciekawszych rzeczy, bo to jest plecak na laptopa. Z szyfrem.
Czy to jakaś firma? Nie ma firmy. Nie ma firmy. Patrz, tu możesz ładować telefon. To możesz sobie odpiąć. Tu możesz sobie zwiększyć pojemność plecaka. No, powiem Ci, że jest sztos.
Uuu.
No, plecak jest naprawdę sensowny. Muszę przyznać, że plecak jest fajny. Na laptopa, na wszystko. Tutaj masz do przypięcia kabel do powerbanka i z tej strony możesz ładować. Bardzo fajna rzecz. Jest antykradzieżowy.
Jest. Antykradzieżowy.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na laptopa.
Wow.
Jedna osoba kupiła dwie stówki, czyli to jest bardzo fajna cena. Moi drodzy, pięćset trzydzieści, zbliżamy się do zera, więc nie jest najgorzej. Nie jest naprawdę najgorzej na chwilę obecną. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze parę produktów. Nie wiem, co wyciągam. Stolet na bąble. Jestem zachwycony tymi produktami, przysięgam, po prostu są cudowne. Są, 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 są po prostu cudowne, nie? dwanaście czterdzieści dziewięć. Całe dwanaście czterdzieści dziewięć, moi drodzy. Jest biznes. Dobra, liczę dwadzieścia dla równego rachunku. Dobra. Wall clock.
Ten zegarek pokazuje, że czas się zwijać.
Tak, dobra. Bez komentarza, aż mi się minus kliknęło, plus dwadzieścia. Nawet tego nie sprawdzam, bo to szkoda na to czasu kompletnie. Plus dwadzieścia złotych. Harry Potter!
sto cztery puzzle.
sto cztery puzzle. I wiecie co? To też nie jest raczej oryginał. <laughs> Tak mi się wydaje. Chociaż no, nie no, ten karton nie zwiastuje na oryginał. Jest zaklejony plombami.
Jest zaklejony, no.
No to znaczy to jest nowy, no po prostu jest nowy, okej. Sprawdźmy, czy coś takiego w ogóle występuje w naturze. <laughs> Ja po prostu jestem, jestem e, podekscytowany tą paletą. Powiem szczerze, że tym boksem w zasadzie.
Słuchaj, siedemset złotych.
siedemset złotych to kosztowało i teraz pytanie, jak będzie ze sprzedażą tego wszystkiego. Bo wcale to nie jest tak, że, e, że to jest po prostu super. Puzzle z Action, zobacz. dwadzieścia osiem złotych. Ale to jest z Amazona, więc to jest Action.
trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
trzynaście złotych. No tutaj inaczej byś nie może, plus trzynaście. pięćset osiemdziesiąt trzy. Bejczao? <laughs> O matko. Torba. Torba zwykła, taka podróżna, najzwyklejsza, słuchajcie. E, najzwyklejsza. By, to jest sześć dyszek.
Jest, sześć dyszek, no coś takiego, no.
Z Empiku. Czyli pewnie... O, czyli pewnie co? Dokładnie to.
Ja myślę, że sześć dyszek może kosztować, no.
sześćdziesiąt złotych, dokładnie to jest to. Słuchajcie, moi drodzy, plus sześćdziesiąt. Jaki mamy z tego morał? sześćset czterdzieści trzy złote, koniec boksa.
To już?
Tak więc, moi drodzy, no sami zobaczcie, czy było to opłacalne. Box został zakupiony na... Żeby wam, was nie skłamać, to zobaczę na tą stronę, bo nawet nie wiem. Przepraszam was, już szukam, szukam, bo się nie przygotowałem. Widzicie, tak na mnie zaskoczył dzisiaj ten box. Trafiony zakup kropka p l. I e, żeby było ciekawiej, ja sobie wejdę na tą stronę jeszcze na sam koniec i wam pokażę tą aukcję, jaka jest generalnie Za siedemset złotych. To jest, to jest aukcja, którą zakupiliśmy. Chciałbym pokazać Wam też zdjęcia y, oczywiście stąd. Jak wyglądają te zdjęcia na ich stronie. Mystery Box. E, tak, no, mamy iPhone'a, mamy paczuchy, mamy boksy pootwierane.
Nie, no właśnie.
Nie wiem, tylko takiego kartonu tu jeszcze nie znalazłem chińskiego. Tak, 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 tak. To już się skończyło. Zobaczcie. Mystery Box, palet Amazona, jak i likwidacji sklepowy. Dobrze, czyli to by się jakby się zgadzało, że to może być likwidacja sklepowa. Ehm, oferta, sport, plecaki, damskie torebki, odzież, elektronika, dom, zabawki, sport, telefony, drony, wiadomo, jakby ok. A B, czyli nowe, używane, nasze boksy uszkodzonych produktów, ok, spoko, jakby zgadza się wszystko. Wysłałem za pobraniem do paczkomatu, swoją drogą zamówiłem do paczkomatu w ogóle, to jest też ciekawa rzecz. E, paczki niespodzianki wyjątkowo nie podlegają zwrotom, nie mam możliwości, paczki były przebierane prze, poprzez poprzednich klientów, wysłane następnym, to się dzieje u konkurencji. No rozumiem, jakby gwarancja jakości, coś tam. Gwarancja jakości, nie wiem co znaczy jakość, jakby nie będę się tutaj wypowiadał na ten temat, bo to nie o to chodzi. Stan rzeczy jest ok, miks kategorii piętnaście lat na rynku, czego potrzebuje klient. Chciałbym powiedzieć, że to jest jakby... Mm, przekraczają jego wartość, tym gwarancję zarobku. No i tu bym się na przykład już polemizował troszkę, dlatego też zapytam, w jaki sposób ta gwarancja zarobku jest, em, jest jakby dawana, bo to jest dla mnie ciekawe, dlatego że nie uzyskać nawet wkładu własnego, patrząc na ceny rynkowe, totalnie rynkowe, nie wiem, jakby nie wiem. Słuchajcie, ocencie sami, czy warto wydać siedem stów u, nie wiem, w, ta, w takiej firmie, czy warto wydać siedem stów w innej firmie. Widzicie, jak to wygląda? Ocenę pozostawiam Wam i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dawajcie znać w komentarzach, kogo testujemy dalej. Oczywiście będą też duże firmy, jak najbardziej, tak jak pisaliście pod ostatnimi filmami. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, hej! Mały off-top, moi drodzy. Action to action to action. Czyli tak naprawdę mm, nie myliliśmy się co do tego, że te produkty pochodzą z Action. E, dlatego też znaleźliśmy na ich stronie ich wyceny. Także no, tak to wygląda. Ale musiałem Wam to dograć, bo Action to Action. Chcę, żebyście też wiedzieli.